O, o, o. Witam bardzo serdecznie. Wow, ale wstępniak. No to, żem wymyślił. Te wstępniaki coraz lepsze. Dobra, <clears throat> moi drodzy, ale <clears throat> temat bardzo poważny. To od razu wam mówię, miał być film w plenerze, wyjaśnię to. Wiem, że od 2 miesięcy nie było filmu, a mówiłem wam, że coś nagram. Tak, sorry. W ogóle witam was w 2025. Siema. Także no, nowy rok, stara się o rok. Mam nadzieję, że lepszy od poprzedniego, jak to się zawsze mówi. A dzisiaj mam do was temat taki w sumie dosyć <laughs> chyba zapomniany już, ale ostatnio sobie odświeżyłem grę, która dzisiaj obchodzi swoje dziesięciolecie. I chciałem wam trochę pogadać o tej grze, jak się przy niej bawiłem, jakie uczucia miałem, odczucia wobec tej gry i czy było warto. A mowa konkretnie tutaj o Life is Strange, tylko no. O. Life is Strange. Oczywiście pierwsza część od studia Square Enix i Dontnod. Jest to gra, która wyszła 30 stycznia, przynajmniej pierwszy epizod wyszedł 30 stycznia 2015, więc ten film jest trochę taką laurką, trochę takim później będzie wspomnieniem, teraz jest tak tylko zwykłym filmem. Do środka nie będziemy zaglądać, bo tam są, kupywałem to we Lombardzie, więc tam są paragony, to doliczone. Przeszedłem grę, opowiem wam trochę i dlaczego dobrze się bawiłem na tej przygodówce i dlaczego od razu wam zdradzę, dostała ode mnie 9 na 10. Bo gra jest super. Nie ukrywajmy, gra jest super, ale zanim przejdę do omawiania, życzę wszystkiego najlepszego na tą 10. rocznicę Life is Strange. Cieszę się, że ta gra wyszła i że mogę w nią zagrać dopiero po tych <laughs> 9 latach. Parę razy ją oglądałem na YouTubie u kogoś, a tak to tylko patrzyłem, ale dobra. Później wam powiem, co robiłem, jak nie grałem w Life is Strange, dopiero co się zdarzyło, że teraz. No, byłem na wycieczce w Wrocławiu.
I weszliśmy do Lombardu, zobaczyłem tą grę, no chyba już widzieliście cenę, nie? Tutaj już chyba nie muszę ukrywać. Postanowiłem, że kupię, w końcu przejdę. Moim tak największym, może nie problemem, ale najbardziej moim zmartwieniem było to, że gra jest po angielsku. Chodzi mi tutaj o angielskie napisy. No i dubbing też. Wersja z napisami po polsku jest tylko dostępna na PC-cie, a ja grałem wersję na PS4. Więc trzeba było tłumaczyć na bieżąco, przynajmniej ja tłumaczyłem. Bo graliśmy sobie ze mamą, przeszedłem całą grę. Były wzruszenia, były różne emocje, złość, nienawiść, śmiech, rozpacz. I łzy też były. To już muszę powiedzieć, były zły. Zły? Łzy. Łzy były, <laughs> tak, łzy. No i co, w sumie od czego zacząć, no? Może zacznę od takiego cytatu, bo w grze jest bardzo znany i to jest bardzo, bardzo znane powiedzenie Max Caulfield. Kurwa, jak to leciało. Dobra, będę leciał dalej, żeby nie przedłużać. Ready for the mosh pit. Ready for the mosh pit, shaka brah. Ready for the mosh pit, shaka brah. To jest jej takie ze trzeciego epizodu powiedzenie. Nie będę wycinał, nie będzie tutaj żadnych cięć, to jest wszystko na żywo. Ile było prób, tyle było. Przechodzimy w końcu do gry. Bo w sumie jest o czym mówić. Na pewno to nie będzie dłuższe niż 20 minut, od razu mówię. Max 20 minut i koniec. I tyle. Także tak, może zacznijmy sobie od fabuły. I czy w ogóle za taką cenę mi się opłaciło kupić? Szczerze to tak, bo byłem pozytywnie nastawiony tutaj, kupując tą grę i no i po prostu miałem co najmniej dobre przeczucia po prostu i może dlatego ją kupiłem. Mogę tej od razu uprzedzam, mogę pierdzielić coś, mogę przewijać różne wątki nie po kolei, więc od razu za to przepraszam i za nie tą no lekkie nierozgarnięcie. No. Także no, już nie przedłużam i już lecimy, żeby to nie trwało <laughs> 45 minut. Tak, albo tak nie trwało tak długo jak jeden epizod, czyli półtorej godziny. A ktoś się do tego rozgadał, widziałem na YouTubie. No to że tak, może zacznijmy od fabuły. Nie będę owijał, to będzie trochę taka recenzja spoilerowa, trochę tam zdradzę.
Może nie tego w sumie najważniejszego twistu, który jest pomiędzy czwartym a piątym. Chociaż zobaczymy. Czyli tak, początek fabuły. Gramy 18-letnią Max Caulfield, która miesiąc temu skończyła urodziny 18. I rodzice ją, czy tam ona sama, zdecydowali, że pojedzie do szkoły w Blackwell Academy. Do szkoły w Blackwell. I jest to szkoła wyższa, żeby i pojechała tam uczyć się fotografowania. Czekaj, tak patrzę w kamerkę teraz. Uhu, fokus. O, teraz jest lepiej. Pojechała tam, żeby studiować fotografię i okazuje się, że no w sumie ona tam chyba od tygodnia jest, jak się nie mylę. I pewna sytuacja była jednego dnia, musiała iść po lekcji do łazienki, widziała tam Nathana, już dobra, nie będę ukrywał imion. Widziała Nathana i jej dawną przyjaciółkę Chloe, ale ona jeszcze o tym nie wie. No i zostaje zastrzelona na jej oczach i Max chce zainterweniować, interweniuje i odkrywa, że może cofać czas. I ta mechanika cofania czasu to jest naprawdę coś fajnego. Nie wiem, czy nie mam lekkiego delaya. Chyba nie. No i co? No to. A, no i później odkrywa swoją przyjaciółkę. Nie będę może gadał o wszystkim, po prostu tak we skrócie. Później odnajduje tą swoją przyjaciółkę, one są razem, spędzają czas, idą na basen w środku nocy, idą do biura dyrektora się włamać, bo dlaczego nie? Mają tę swoją taką bazę, czyli złomowisko. I ogólnie sytuacja jest rozwojowa, bo zbliża się też tornado. To jest pierwsza scena, jesteśmy w ogóle tam wrzuceni, gdzie pierwsza scena to jest pokaz tego tornada, które nadejdzie dopiero w piątym epizodzie. No i musimy jakoś temu zapobiec, no. Razem z Chloe będziemy prowadzili śledztwo dotyczące zaginionych dziewczyn. W szczególności jednej, w którym chyba byli we związku, ale na pewno byli w związku, tak. Przez 6 miesięcy zginęła Rachel Amber. I właśnie jej szukamy.
No i prowadzimy śledztwo. Śledztwo przybiega nieoczekiwany obrót i zostajemy porwani przez największego psychopatę. Aż bym chciał powiedzieć jego nazwisko, ale teraz już muszę się powstrzymać. Chociaż to jest recenzja spoilerowa, to nawet nie muszę się powstrzymywać. Zostaliśmy złapani, nasza przyjaciółka kilkukrotnie została zabita. Kilka razy przez nas, kilka razy z nie naszej winy, chociaż w sumie to zawsze z naszej winy, bo myśmy za nim szli non-stop i no niestety miała dosyć sporo. Nie będę też gadał o moich za dużo wyborach, oprócz ostatniego oczywiście, chyba najważniejszego, czyli no ostatecznie dochodzi do tego, że zabijamy, ostatecznie od wyboru zabijamy bądź nie zabijamy największego złola w tej grze i no, musimy dokonać wyboru pomiędzy poświęceniem Chloe a poświęceniem Arcadia Bay, czyli tego miasteczka tam, gdzie się rozgrywa cała akcja. No i no nie ukrywam, ja wybrałem poświęcenie Chloe i było to bardzo wzruszające. Niestety nie będziecie widzieć mojej reakcji, bo niestety nie nagrałem mojej twarzy, ewentualnie mogę wrzucić na YouTube'a, jak w sumie mogę nawet to wrzucić. Mój ostateczny wybór. Więc myślę, że to zrobię jeszcze dzisiaj. Myślę, że to zrobię jeszcze dzisiaj. Także kontynuując, no, wybrałem zakończenie z poświęceniem Chloe, było bardzo wzruszające i no, poleciała mi łezka, nie ukrywam. Ta gra w ogóle wytworzyła we mnie tyle emocji, że nie wiem, czy w jakiejś grze miałem aż tyle emocji. Chodzi mi tutaj o smutek, gniew, radość, masa tego. I to jeszcze cofanie czasu, że możemy wpływać na różne sytuacje, no to jest po prostu coś świetnego, no. Kurde, wątek z Kate też w ogóle super w drugim epizodzie, czy możemy uratować, czy nie. To zależy od decyzji gracza, wiadomo. I największe zło, uwaga, może teraz zaspoileruję, jak ktoś z was może jeszcze nie grał. Mark Jefferson to główny zły, tak, nasz nauczyciel od fotografii, od zajęć fotograficznych. Jest, okazuje się, największym złolem i robi sesję nieprzytomnym dziewczynom. Good job. No i on zastrzeliwuje Chloe na tym złomowisku. Tak trochę zmienię ułożenie może kamery. O, tak trochę to troszeczkę wyżej. I no ratujemy ją, ale na końcu i tak ją zabijemy, więc w sumie po co? Nie wiem, no ale teraz tak jak sobie myślę, to trochę fabuła nas prowadzi, że zabijamy Chloe, ale na końcu możemy, znaczy zabijamy Chloe, ona wraca dzięki nam i no i w sumie na końcu i tak musimy ją zabić, no, żeby ocalić miasteczko, no, przed tornadem.
Widziałem parę reakcji youtuberów, tam w ogóle niektórzy płakali, niektórzy, kurde, masakra to przeżyli. I ja nie, w sumie się też do nich zaliczam, chociaż nie nagrałem reakcji. Gdzie tylko moje zakończenie kazane. Oczywiście będzie po angielsku, ale w tym akurat zakończeniu to jak już się pożegnamy z kolei, to tam nie mam praktycznie chyba dialogów, więc spoko, nie będziecie musieli rozumieć. No więc to chyba tyle, do co ja mam więcej o tej grze opowiedzieć. To świetna przygodówka trochę w ogóle mi się to kojarzyło, teraz mi się zapomniał tytuł. Z Bullet Time'em chyba, jak się nie mylę. Kojarzy mi się trochę ta gra z Bullet Time'em. Tam też był taki wątek cofania czasu, ewentualnie Efekt Motyla, też bardzo znany film. Tutaj też był niebieski motyl jako taki chyba dusza Chloe chyba jako tako. Chyba jako tako. No i co jeszcze w sumie chciałem wam powiedzieć o tym, że chciałem poruszyć jeszcze wątek tego, co ja robiłem przez te w sumie 9 lat bo przyznam się wam, szczerze, ja chciałem zakupić wcześniej Life is Strange, tylko w sumie nawet odpychało mnie to, że trzeba było tłumaczyć, a ja no miałem 10 lat, jak ta gra wyszła, więc no wtedy jeszcze mój angielski nie wiem, czy był nawet na podstawowym poziomie, a nie wiem, dlaczego jestem taki spięty. Muszę się trochę rozluzować. No i w sumie powód też był taki, no że nie miałem peceta nigdy i jedynie co to był laptop, ale laptop działa tak trochę tak, no niedobrze, no, by mi się non stop lagowało. Oceny miał naprawdę dobre, Life is Strange pierwsza część jest super. A propos jeszcze, dobra, zanim przejdziemy do tego, co robiłem, marząc o Life is Strange, ewentualnie czym sobie zabijałem czas, to powiem wam, czy ogram poprzednie, czy... Kurwa, poprzednie? Przepraszam bardzo, trochę mnie poniosło. Czy nagram następne części Life is Strange, czyli tam ten dodatek Before the Storm, dwójeczkę, True Colors i ten Double Exposure na pewno nagram. Czyli te cztery gry jeszcze chyba na mnie czekają, jak mnie nie odtrącą. A Double Exposure na pewno będę chciał zagrać, bo to jest historia Max kontynuowana i nie będzie ostatnią. Tak. Trochę widziałem już trochę zakończenia, ale nadal go nie rozumiem, przepraszam. Nadal go nie rozumiem. Ale jak myślę, ogram całą grę, to myślę, będę wiedział co i jak i wtedy będzie mogli działać. Dobra, ale bo zaraz dobiję do 20 minut.
Czym sobie umilałem czas? Nie poruszyłem tego wątku wcześniej, bo chciałem to zostawić na teraz. Muzyka. O mój Boże! To jest coś świetnego w tej grze. Jezus, jak ja tak dobrej muzyki w grze nie słyszałem. Tak dobrze dobranej muzyki. No po prostu coś niesamowitego. W szczególności takie dwie. Głównie to ze zakończeń. Czyli Spady w Saharach sobie wpiszecie i Obstacles. To są takie dwie moje ulubione nuty, ale jeszcze dzisiaj sobie na pewno puszczę całą playlistę i przesłucham sobie wszystkie piosenki z Life is Strange. Specjalnie z okazji 10. rocznicy, tak, jeszcze raz, 10. rocznica Life is Strange, wow, jak to przeleciało. Miałem wtedy 10 lat, no wtedy jeszcze 9, teraz mam 19. Za chwilę będę miał 20. Starzejemy się, wiadomo, tego nie unikniemy. Ale wracając już, no muzyka to jest coś świetnego w tej grze w ogóle. Co oni robią z tą muzyką tam? Masakra, kurde. Może jedynie w sumie czego bym miał się doczepić, to trochę optymalizacja, że pomiędzy cutscenkami a grą czasami są lekkie ściany na początku, ale to tylko takie chyba czepialstwo się z mojej strony, więc tutaj tak naprawdę czego miałem oczekiwać od 15, przepraszam, od 10-letniej gry? Po prostu się dobrze bawiłem i tyle, no kurde, nigdy się tak dobrze nie bawiłem na przygodówce. Jedyna przygodówka, która mnie tak ostatnio wzruszyła, to The Walking Dead sezon pierwszy, który był kurde kapitalny, no nie ukrywajmy, też był kapitalny, ale chyba Life is Strange jest lepsze. I co jeszcze robiłem, bo to nie było jedyne. Oglądałem sobie fanfilmy na YouTubie, różne przeróbki z piosenek, jakieś tam te, co się nazywa CVM chyba, albo CMV. No te covery piosenek razem, jak są w tych cosplayach, to też sobie lubię oglądać wtedy na potęgę. Ostatnio obejrzałem sobie taką serię fanfilmów, o mój Boże, Jezu. Jak się cieszę, że sobie tak przypomniałem Life is Strange. Przepraszam, że gadam przez nos, bo dopiero teraz to słyszę, że gadam przez nos. Ale no tym sobie zabijam czas i te fanfilmy też, czy te piosenki, no, to non stop daje mi ciary, jak słyszę te piosenki. Ale teraz mam ciary, jak myślę o tej piosence, no coś świetnego. No i co? Zbliżamy się do 20 minut, to ja sobie może jeszcze chwilę posiedzę, tak. Nie wiem co jeszcze. Już mówiłem, gra 9 na 10.
Najlepszej 10. rocznicy tej grze życzę. Znaczy niby wczoraj ludzie już tam postowali, ale dzisiaj jest oficjalna taka rocznica. Bo 30 stycznia wyszedł pierwszy epizod. Przypominam oczywiście, i wtedy wyszła cała gra. No po czasie, ale pierwszy epizod 30 stycznia. Więc jeszcze raz. Life is Strange to według mnie jest gra wysoko tutaj postawiona przy moich innych grach. I jest Max, jest jedną z moich ulubionych bohaterek, jeśli chodzi o gry tutaj. Więc ja ją umiejscowiam na pewno wysoko, a na pewno gra według mnie jedna z gier roku 2015, więc coś tam wygrała. Patrzyłem, co na Game Awards było i coś wygrała. Także no. Więc także gratulacje i tutaj Square Enix i Dontnod zrobili super robotę. Szkoda, że tylko pewnie ta gra im wyszła, ale myślę, że pozostałe też docenię. Gra jest wysoko, postać jest wysoko. Co ja mam więcej powiedzieć? Jest już 20 minut, więc jeszcze raz. Dobrej rocznicy i spokojnie, spokojnie, moi drodzy. Pojawi się film. Spokojnie, spokojnie. Rozumiecie? Pojawi się film, spokojnie. Czekajcie. Nie odchodźcie. Z tego kanału, nie wychodźcie, nie odsubskrybujcie. Wiem, że to nikt nie ogląda, ale ten film też robię na pamiątkę, żeby sobie za kilka lat obejrzeć. Kurde, że to już znowu z 2-3 lata minęły od 10. rocznicy Life is Strange. No kurde. Jak w ogóle jak już się zachwycę Life is Strange, to przez 2-3 dni potrafię oglądać gameplaye, covery, cosplaye, muzyki słuchać. Wszystko, po prostu jak ktoś mnie z tego nie wyciągnie, to ja potrafię przez 3 dni w tym siedzieć. W tej jednej grze oczywiście. W tym jednym uniwersum, więc także jeszcze raz 10. rocznicy, najlepiej 10. rocznicy idę, bo chyba w tym samym czasie już za niedługo wychodzi Poppy Playtime, też będę oglądał, nie wiem, czy ktoś z was ogląda. Ale w ogóle nie jest to temat na Poppy Playtime, bo ja się tym nie interesuję, tylko sobie <laughs> oglądam, bo tak. Dobra, nie będę przedłużał, bo już wyszło nawet więcej niż 20 minut, więc jeszcze raz, gra 9 na 10, postać 10 na 10, aktorzy głosowi też super i gra z wyborami super. Cofanie czasu piękne. Więc także chyba już nic więcej nie powiem, tak sobie teraz myślę tak szybko. Chyba nie. Dobrze, także Także ja się chyba z wami żegnam, tyle miałem do powiedzenia. I w ogóle jeszcze poruszę jeden wątek, tak, kurwa, teraz na sam koniec. Ciekawe postacie poboczne. Warren, Nathan, Victoria, Juliet, Dana, Zachary, chociaż są to bardziej poboczne konwersacje, to i tak mi się super z nimi gadało. Robiłem wszystko, co możliwe, a i zapomniałem. Zrobiłem w tej grze platynę, czyli wszystkie zdjęcia. Tak. No to nie było jakoś trudne, trzeba było po prostu zbierać wszystkie zdjęcia w epizodach i przy okazji jeszcze do ulubionej gry teraz, przynajmniej w tym roku, zasługuje Life is Strange jeszcze z platyną na czele, więc także to chyba wszystko. Trzymajcie się, no spodziewajcie się pewnie następnego filmu za 6 miesięcy. <laughs> Nie no, żartuję. Będzie szybciej oczywiście, jak będą chęci, a tu były chęci na ten film i to nagrałem. Dobra, ale już nie przedłużam. Na razie, cześć! Cześć!